Hej, hej moi drodzy, dwadzieścia paczuszek po raz czwarty ze stóweczki Ekstraklasy. Zaczynamy, zobaczymy. Polujemy na ma- Top Mastery oczywiście, ale jeszcze troszkę fansów mi zostało do uzbierania, więc bierzmy się za to. Lekowicz, Żyro, Gajos, Paixão, Silva, e, Gwiazda, Ribeiro. To sobie darujemy gwiazdy i wschodzące gwiazdy. Interesują nas kluczowi fansy, e, obrońców, to znaczy mistrzów obrony już mam wszystkich, no i jeszcze mi brakuje czterech top masterów, więc jest co zbierać. Malarz, Dżalamidze, tutaj mamy Legię z Bergiem, Chrapek, Mila i pierwszy to jest ulubieniec Steblecki. Wszystko poprzekręcane, kurczę. Dźwigała, Wrdoliak, Baran, Pazio, Pich i Sarki. Malarczyk, Nikitowicz, Jaga, o, Górnik Zabrze, dwa, e, dwa loga. Mamy tutaj też wschodzącą gwiazdę Maka. I kolejna karta specjalna jest to Wranies. Masakra, jak niektórzy się nazywają, ciężko to ogarnąć. Z Lecha mamy Wołąkiewicza, Gergela, Pawelca, Frączczaka, Dankowskiego wschodzącą gwiazdę oraz kolejny fans, Dżalamidze. Fajnie, fajnie. Im więcej fansów, tym lepiej. Mistrzów obrony to mam aż za dużo, niektórych mam już po pięć, ale to normalka raczej w tej edycji. Baran, Sadajew, Burliga, Stawarczyk, Jodłowiec oraz mistrz obrony Cifuentes. Niezbyt mi to zgrabnie idzie z tymi opakowaniami dzisiaj. Zachara, Frankowski, G K S, Szatałowa, Zajac, Gwiazda, Grzelczak oraz Wasiluk na fansie.
Terauka, Rzeźniczak, Chmiel, Dudka. Na wschodzącej mamy Dąbrowskiego oraz mamy Trelę na mistrzu obrony. Jovanowicz, Bonin, Jefticz, Gomez, Darosa i Grzelczak. Formela, Prusak, Piast, Sochan, Szewczyk i mamy Janukiewicza. Powoli nam się wyrównuje stan kart specjalnych. Na razie jeszcze kluczowego nie było. Zobaczymy, czy w ogóle będzie, bo w ostatnim odcinku było ich aż, bardzo, aż za dużo, można by było rzec. Piątkowski, Bielak, Podbeskidzie, Grodzicki, Sawala oraz Lovrencsics. No i może być tak, że na przykład w ogóle nie będzie kluczowych w tej dwudziestce. Baran, Baran, <laughs> Malinowski, Pogoń, Szewczyk oraz Dudka. Łeb w łeb idą obrońcy z ulubieńcami. No, nie chcę się za bardzo poddać. Sadajew, Malarczyk, Geworgian, Zwoliński, Szeliga oraz Steblecki. Piąty fans. Ile nam do tego zostało? Siedem. No to tak jak mówiłem, może nie być rewelacji. Mimo wszystko statystycznie wypada ile wypada i to się wszystko powinno wyrównać. Madej, Jurado, Diabang, Vasconcelos, Paixão i Patejuk. Bazowki zaczynają mi tutaj się już przewracać. Frankowski, Basta, Geworgian, Zwoliński, Serimagicz i Kuciak. Co to byłby za odcinek, gdyby nie było Duszana?
Krzysztof Pilarz, Zajdler, Lechia, Rudol, Kita na gwieździe oraz Wołąkiewicz. Poźniak, Kuciak, Ankur, Wójcicki, Matras, Pietrasiak. Ja z tej serii to chyba nawet mam kilka brakujących bazówek typu gwiazdy, wschodzące gwiazdy, więc muszę to wszystko przepatrzeć, czego mi brakuje stąd. Czy jakieś braki zostaną uzupełnione? Łuczak, Wranies, Murawski, Carlos, Szeliga oraz Dudka po raz drugi chyba już dzisiaj. Ale jakoś stuprocentowo pewien to nie jestem. To jest przedostatnia paczuszka. Baranowski, Małecki, Jankowski, Surma, Grzyb i... O proszę! Trafiliśmy jednak pod sam koniec. Już myślałem, że nawet jednego nie będzie, ale jest. Jest to oczywiście Paweł Brożek i ja tą kartę kluczowego zawodnika już posiadam, także chętnie się wymienię ją za innego. Proszę, patrzcie najlepiej na Last Picker, tam ostatnio tylko uzupełniam moje braki. Z tego względu, że każdy wtedy może sobie wpisać Lamer i podglądnąć, czego nie mam, a czego mam aż za dużo. Ubiparip, Rachwał, Śląsk, Rudol, Ślusarski, no i na koniec Grodzicki na mistrz obrony. No to tak, tego nie ma za bardzo co pokazywać. Jedyną taką naprawdę wartościową stąd kartą to jest kluczowy zawodnik. No a tak poza tym to nie jest to dla mnie zbyt wielkim zaskoczeniem. Tak jak mówiłem, poprzedni odcinek był naprawdę świetny. Jeżeli ktoś nie widział, zapraszam. I zapraszam również na pozostałe, na nowe produkcje. Trzymajcie się wszyscy, pa.